Wojtek, a co ty masz w ręku?
Cholera, nie wiem. Ta ładowarka nie wiadomo skąd się dzieje. Ta ładowarka będzie tego chuja <laughs> w dupę.
A co, ty masz tutaj gniazdko gdzieś?
<laughs> Gniazdko wlazłem. <laughs> Bo pamiątka była od niego. Od niego pamiątka, cholera, wezmę, wlazłem w dupę. Nie wiadomo, gdzie tam byłem. A, a byłem tam, gdzie i tu, i tam. <laughs> I cholera jasna. No, trzymaj ta się. No, trzyma, cholera.
Jak ogólnie samopoczucie, major?
Super.
Co tam, major, więcej powiesz? Powiedz, co tu robisz?
Przyszedłem sobie odwiedzić przyrodę.
No i co tam u przyrody słychać?
No, jest, to jest, to jest to, a tamto, ale mam coś fajnego. Mam też <laughs> walnąć w nocha.
Co?
<laughs> Nie w nocha, tylko po prostu mam.
Ale co masz? Maskę masz!
O cholera, a co?
O. Tak powinno się chodzić.